Choć każde dziecko ma swego misia, niektóre nawet więcej niż dwa. A każdy misio ma miłe pysio, lecz tamte misie to nie to co ja. Bo ja wesołą mam naturę, po mym pyszczku chyba znać. Wierszyki lubię pleść z bajdurek, a potem z nich się śmiać. A nade wszystko rymcim ci, pleść trzy po trzy, rymcim ci, stąd me przezwisko, które brzmi miś, rymcim ci. <laughs>
Tymoteuszu, synku.
Smutno mi, tato.
Kolacyjka.
Kolacyjka? To już mi troszkę weselej. A co będzie na kolację?
Dzisiaj na kolację będzie jajecznica z pięciu jaj.
Ojej, to już mi zupełnie wesoło. <laughs>
Przepis na jajecznicę z pięciu jaj. Pięć jaj rozbić do rondelka. Aha. Raz.
Dwa.
Trzy.
Cztery.
No, no, no rozbij piąte.
Piąte? Nie ma piątego.
O, to źle.
Trudno, zrób z czterech.
Nie mogę, przepis jest na pięć, to na pięć. Pójdziesz do sklepu i kupisz jedno jajko.
<laughs> Dobrze, tato. Rym cim cim.
Poczekaj, weź koszyk.
Dobrze, tato. Rym cim cim.
Poczekaj, uważaj, żeby nie stłuc.
Dobrze, tato. Rym cim cim.
Poczekaj, zaraz wracaj.
Dobrze, tato. Rym cim cim.
Poczekaj, nie zapomnij, co masz kupić.
Dobrze, tato. Już pędzę.
No.
Mam kupić jedno jajko, kupić mam jajko jedno, jedno mam kupić jajko, jajko mam jedno kupić. O, jaki miły piesek. Śliczny piesek, kochany piesek, brudny, pewnie głodny. Czekaj, ja ci potem znajdę jakąś kość, ale potem. Teraz idę do sklepu, wiesz? A masz czas? <laughs> Może mnie odprowadzisz, co? <laughs> No to chodź. Idziemy. Mam kupić jedno jajko, pamiętaj. Nie dwa, tralala, nie trzy, rymcim ci, nie sto, ho, ho, ho. Mój tata jedno jajko chciał, więc w sklepie powiem proszę. Nie hał, tylko jedno jajko, wiesz? No powiedz raz.
Ko, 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 ko.
<laughs> O właśnie, dzień dobry pani.
Dzień dobry, ko, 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 ko.
Czy są jajka na jajecznicę z pięciu jaj?
Są. A ile chcesz jajek na jajecznicę z pięciu jaj? Pięć?
Ile? Ojej, ile? O, zdaje się, że dwa. Nie, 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 trzy. A nie, nie, cztery. Ojej, jak jesteś taki mądry, to sam powiedz ile. Hał, to nic nie znaczy.
Owszem, znaczy, szczeknął raz, to znaczy jedno jajko, ko, ko, ko.
No to proszę o jajko.
Ko, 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 ko. Proszę bardzo, ko, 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 ko.
Dziękuję. Ko, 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 ko. Chodź, piesku, idziemy. Bardzo bym chciał, żebyś był mój, ale tata się nie zgodzi. Tata nie lubi piesków. Dokuczyły mu kiedyś, bardzo dawno temu, kiedy jeszcze żył w lesie. Albo, wiesz co, poproszę tatkę, a może się zgodzi. Ho! Właź do kosza. Ho, zaczynamy. Siedź cicho, ho. Tatku!
A, a to ty.
To ja, tatko, i ten...
I, i jajko, prawda?
I, i jajko, tatko, i to, to, to ten...
I, I co?
I, i, i niespodzianka.
I niespodzianka. Gdzie?
W ko, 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 koszyku, tatku.
W koszyku. Niespodzianka. Uwielbiam niespodzianki.
Ale ja nie wiem, tato, czy ci się to będzie podobało.
Będzie, będzie. Na pewno będzie. Tylko co to może być? Pies!
Tato!
Łapaj, łapaj psa, łapaj, trzymaj, łapaj. O, o, o moja jajecznica, jajecznica, jajecznica z pięciu jaj na ziemi. Nie znoszę, nie znoszę psów, tylko brudzą, psocą i roznoszą pchły. Jego szczęście, że uciekł.
Tatku!
Odejdź.
Tatunieczku!
Nie proś.
Tatunieczku!
Ani słowa.
Ja tak kocham tego...
Nic nie słyszę.
Ja tak kocham!
Nic u mnie nie słychać.
Ja tak kocham!
Wykluczone. Tyle szkody narobił, tyle szkody.
Ja... A, a,
Cicho! No, siadaj i jedz zupę.
a jaka to zupa?
Marchewkowa.
Nie lubię takiej zupy.
Bardzo się tym zmartwiłem, wiesz.
Taka zupa hmm, marchewkowa, taka zupa.
No to marsz spać i śpij.
Psiuncio, czekaj, otworzę okno. Hop! Psiuniu, kochany, jesteś. Biedaku mój, tata ci nie chce, wiesz?
Och, smutno psu, gdy nikt go nie kocha i gdy się nie ma łasić do kogo, gdy słyszy ciągle pójdziesz, wynocha, kundlu przebrzydły, psia po wsi nogo. Więc gdy w oddali usłyszysz wycie, to pies się żali na swe psie życie. A gwizdnij proszę i skróć w rozłąkę. Pies cię przywita, kręcąc ogonkiem. Ech, trudno, dostanę lanie, to dostanę. Właź pod kołdrę. Tylko nie szczekaj, bo inaczej dostanę w skórę jeszcze dziś, a ja wolę jutro. Ciu.
No proszę, okno otwarte, a przecież może tu gdzieś krążyć złodziej albo pies. Czy już śpisz?
Śpię, tato.
To się obudź, wstań i zamknij okno.
Dobrze, tato.
Zamknąłeś?
Zamknąłem, tato.
No to dobranoc.
Dobranoc, tato.
Dobranoc.
No, nareszcie śpią. Przyjemnych marzeń. Ale ten tata miś chrapie. No, zobaczymy, co te misie mają na swoim gospodarstwie. Buty do worka. Majtki do worka. Koszula do worka. Słoik miodu do worka. A teraz zajrzyjmy do malca. Śpi, kochany, zupełnie jak aniołek. Buciki, majteczki, koszulka, słoiczek miodu. O! Pies! Pies! Pójdziesz, pójdziesz! Wynocha, o ty kundlu parszywy, żeby cię pchły zjadły!
Pies, pies, gdzie moje buty? Nie ma moich butów. Gdzie moje spodnie? Nie ma moich spodni. Gonić spodnie!
Tato! Tato, lis! Tato, złodziej, lis, tato!
Złodziej!
Lis, złodziej, tato!
Łapaj, łapaj, trzymaj!
Lis, lis, złodziej, tato!
Za późno. Nie mam już ani spodni, ani butów, ani miotku, ani...
Ani psiunia, ani psiunia, ani psiunia.
Co ty ciągle z tym psiuniem?
Najlepszy przyjaciel
No, przyjaciel, przyjaciel, jaki tam przyjaciel? Psisko jakiś taki zaraz przyjaciel.
zginął w obronie twoich butów i spodni.
Moich butów i spodni?
To, no tak, no rzeczywiście, porządne było psisko.
Psiuncio, a to wszystko przez ciebie.
Przeze mnie? Coś takiego przeze mnie. A cóż to ja go zjadłem, czy co?
Nie, ale tyś go nie lubił, tatku.
Ja go nie lubiłem. Psiuncia. Bardzo lubię psiuncia. Szalenie go lubię i cenię.
Ty tylko, ty tylko tak mówisz, a gdyby się psiunio zjawił, to byś rzucił w niego butem.
Wykluczone. Nie mam już butów. A, a gdyby psiunio powrócił, choć wątpię, to, to bym się z nim pogodził.
To co, tatku?
Choć wątpię, ale pogodziłbym się. Słowo niedźwiedzie pogodził.
Piesek! Z workiem!
Buty, spodnie.
Psiunio! Psiuncio!
Bohater, naprawdę bohater. Co to za mądry i dzielny pies. Nadzwyczajny, genialny, fenomenalny.
Niezwyczajny! Genialny! Fenomenalny!
Niech żyje pies!
Niech żyją psy!
Niech żyje mój synek Rymcimci.
Niech żyje mój kochany tatko! Nie będziesz już psem włóczy kijem.
I nikt cię już kijem nie zbije.
Dostaniesz wstążeczkę z kokardą.
Skorupki od jajka na twardo.
Do spania wygodną poduszkę.
U taty niedźwiedzia pod łóżkiem.
Posypię cię proszkiem od pchełek.
I drzazgi wyciągnę z kudełek.
Wykąpię w mydlinach i w wodzie.
Na spacer wypuszczę cię co dzień.
Czasami przyniosę chusteczki.
A siusiu rób tu do skrzyneczki.
Dziękuję i tobie, i tacie.
Hał, hał!
Wasz pies najwierniejszy przyjaciel.
Hał, hał!
Dziękuję i tobie, i tacie. Hał, hał!
Nasz pies najwierniejszy przyjaciel.
Nasz pies najwierniejszy przyjaciel.